Witam gorąco wszystkich, ja jestem Dariis i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Kroniki Janka Juniora na mapie Silverrun Forest. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy maj. No a jeśli chodzi o miesiące, to raczej nie są już na razie nam potrzebne tutaj, żeby to liczyć odnośnie plonów, siewów i innych tych rzeczy, bo to się nie tyczy mnie tym razem. Dobra, było zlecenie wybudowania hali, więc jadę sprawdzić, jak wygląda sytuacja właśnie. Czy hala została wybudowana, czy jak tam wygląda, bo dzwonili do mnie, że skończyli robotę, że uwinęli się przez noc. Także podjedziemy tam, zobaczymy, jak sprawa wygląda. Ło. No, konkretna hala. I czy dotrzymali mojego słowa? Dotrzymali mojej prośby, bo moją prośbą było utrzymanie szopy po ojcu. Widzę, że jest. Skomponowali to bardzo ładnie. Spoko, widzę, że nawet sprzęt jest tak jak był, poustawiany. Ekstra. Bardzo mnie to cieszy. Dobra. Bardzo mi się to podoba, zgrali to elegancko. Także mamy warsztat. Ładnie sprzęt poustawiali. No i już jest miejsce na flotę, którą się tutaj zbierze. Także firma się powoli zaczyna rozwijać. No to się bardzo cieszę z tego. Super. Dobra. Plan na dzisiaj. Muszę przewieźć te, jak to się nazywa, z fabryki, deski, płytki jakieś drewniane, chyba to się tak nazywa. Także będę to musiał przewieźć, wrzucić to znowu do tej kolejki górskiej, żeby tam to się ładnie przetwarzało. Także w tym celu muszę podpiąć sprzęcior do tego. No, a ta przyczepa jest najlepszym na razie rozwiązaniem do tego.
Okej. Mam nadzieję, że tam już coś naprodukowali przez noc, bo potrzebuję tego na gwałt. To jest chyba jedyny produkt, który jeszcze brakuje przy tej kolejce górskiej. Mamy tu coś? Coś nie widzę żadnych produktów. A tutaj z boku są. Dobra. Włączymy światła. Ładujemy towar. Wszystko przewozi na ten ekstra. No i myślę, że teraz tylko kwestia czasu, aż to tam się wszystko pobuduje, tak mam nadzieję. Nie mam zamiaru coś jeszcze dowozić, bo tam dość sporo tego towaru zostało przewiezione. Mam nadzieję, że to już wystarczy. Zaraz się to przekonam, jak to tutaj sprawa się przedstawia. No jest. I co? Aha. No bo to tylko potrzebowało 200 litrów, a tu mam już 1000. No dobra. Czyli znowu za dużo tego naprodukowałem. No i buduje się. Dobra, na razie jest tego dość w magazynku. Może wystarczy na jakiś czas. No to nic, teraz co zrobić? To jeszcze pójdzie do sprzedania. To to sprzedam. Metal też będę musiał jeszcze sprzedać. 57 tysięcy. No ładnie. I podskoczę do chłopców wymienić ten. Wymienić. Więc nie będę wymieniał na razie. Będę ładował ten drzewo trzeba będzie ogarnąć jeszcze dzisiaj. Bo tam w starym młynie już nic nie ma, żadnego produktu. Także to, a czy produktu, no drzewa żadnego. Trzeba będzie tam przywieźć drzewo. Czyli coś pościnać znowu na działce leśnej i przewieźć to tam wszystko. 10 tysięcy metalu, no to ładnie.
Zaś trochę kasy wpadnie, to znowu będzie można wydać. Właśnie. Ile tym razem? No, 91 tysięcy, ładnie. Ekstra. Ja jeszcze się tak zastanawiam, to jest jeszcze i jeden projekt, który zamierzam i planuję tutaj uruchomić. No właśnie tutaj jest to. Właśnie nie jestem ciekaw, ile to kosztuje, bo już ktoś mi tam wspominał o tej cenie, ale wyleciało mi to z głowy. Zaraz zobaczymy. 125 tysięcy. No można by było coś pomyśleć w tym kierunku. Co tu jest potrzebne? Deski krótkie, długie, metal. No i dobra. W sumie to powinienem mieć wszystko. Ruszymy z produkcją łódek. Haha. Będziemy kasę zarabiać na produkcji łódek. Dobra. Ja się teraz chwycę roboty wycinki drzew znowu. Muszę przewieźć coś do starego młynu. Tu akurat metal się zrobi, to się przerobi. Z tego kruszcu. To ja znowu to będę mógł przywieźć tam na łódkę. O, będzie dodatkowe miejsce, gdzie będę to mógł wywozić. A jeszcze w międzyczasie jest 27 tysięcy tylko. Jeszcze skoczę do chłopców. Jak uda mi się ładnie wycofać tutaj tą przyczepą. No, może tak będzie łatwiej. Bliżej samochodu kamera. Dobra, wystarczy. Bo tam chłopcy pozamawiali mi sprzęt. I czy już doszedł? Idę obczaić to.
Bo jak przyszedł, to trzeba będzie go ten zamontować. No i przyszły części. Samochód jest na warsztacie. Właśnie tam już zostały zamontowane te części, które były zamówione. Zaraz muszę zobaczyć, jak to wyszło. Tam dużo zmian nie było, aczkolwiek proszę, jest winch z tyłu, są rurki na pace, o i winch z przodu, inny zderzak. Fajnie teraz wygląda, spoko. No, trochę kosztowało, ale to nie były jakieś tam zbyt duże pieniądze. Dobra. No, teraz to już wygląda jak prawdziwy samochód. O, można nawet podłączyć sobie drzewo, przeciągnąć. Dobry potworek. Dobra. Ja się biorę teraz za wycinkę drzewa, więc wsiadam w kombajn i powycinamy trochę drzew znowu. Trzeba zawieźć do młyna, żeby przerobić znowu.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Don't be scared. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit.
Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Tada! No, na dzisiaj myślę, że wystarczy tej roboty. Brzydka gałąź się tu zrobiła, ale nie mogę się jej pozbyć. Nie wiem, coś nie tak wyszło no, z tą kłodą. Trudno. No, tak jak wspominałem, robota już prawie zakończona. Nie dzisiejszy dzień. Wszystko tam poogarnięte mam. Jutro myślę, może te pousuwać pieńki. Widzę, że też będę musiał trochę kamieni pousuwać. Także ciężki sprzęt chowiemy. Jutro będę musiał, nie wiem, chyba jakieś coś nowego dokupić do skid loadera, bo będę musiał tutaj te kamienie może usunąć. Zobaczymy jeszcze. Ale myślę, że to będzie to. No i te pieńki tu też powycinać, pousuwać je, żeby było w miarę przejezdna rzecz. Dostęp do kolejnych tam drzew, żeby je powycinać już na przyszłość. Także no tak to będzie wyglądać, myślę, mniej więcej jutrzejszy dzień. Naszkicować go musiałem trochę w myśli, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Dobra, jeszcze mam kilka spotkań, które mi pomogą podjąć kilka decyzji w przyszłości. No, są to ważne spotkania dla mnie, także mam nadzieję, że to poogarniam dzisiaj i jutro na spokojnie ruszymy z kolejną robotą, z kolejnymi pracami.
Dobra, przyczepę na razie tu zostawię. Tam jeszcze będę musiał kilka drzew powycinać, uzupełnić ten ładunek. No i później zawiozę znowu to do tartaku. Na razie wystarczy. No i teraz co? Kolacja, rozmowa z biznesowa, no i spać później po tym wszystkim. Dobra. Tu już ogarnięte, tu jest. No dobra, to z mojej strony będzie to wszystko. Gorąco Was pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku, na który Was również zapraszam. Na razie, cześć, pozdrawiam.